Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Igor Jarzębski i jestem jednym z fizjoterapeutów pracujących w CKR-ze, czyli Centrum Kompleksowej Rehabilitacji w Konstancinie. Dzisiaj postanowiliśmy z Wojtkiem, moim pacjentem, przedstawić Państwu egzoszkielet, jedno z urządzeń, którym staramy się pomóc naszym pacjentom. Wojtek zmaga się z polineuropatią, która akurat w jego przypadku objawia się dystrofią mięśniową, a egzoszkielet jest właśnie urządzeniem dedykowanym pacjentom z wszelakimi zaburzeniami chodu i ruchu w tym chodzie. Egzoszkielet, jak widzimy, jest takim zewnętrznym stelażem, który służy nam, fizjoterapeutom, do tego, żeby pacjenta w odpowiedni sposób móc ustawić, spionizować i pozwolić na przywrócenie prawidłowej funkcji chodu. Oczywiście na początku na razie tylko w tym egzoszkielecie. Egzoszkielet bardzo dobrze sprawdza się we wszystkich zaburzeniach tej funkcji chodu i mówimy tutaj o mózgowym porażeniu dziecięcym, o dystrofiach mięśniowych, ale również egzoszkielet bardzo dobrze sprawdza się w pracy z pacjentami z uszkodzeniami rdzenia kręgowego, ze wszystkimi porażeniami, niedowładami i trwałymi uszkodzeniami.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Żeby móc pracować w egzoszkielecie, trzeba spełnić kilka kryteriów, ale na szczęście nie są one dość wymagające. Potrzebna jest odpowiednia waga, odpowiedni wzrost, bo egzoszkielet swoimi technicznymi możliwościami trochę nas ogranicza, ale najważniejsze jest to, żeby pacjent przynajmniej w śladowych ilościach mógł zawiadywać swoimi ramionami, dłońmi, mieć te dłonie W niewielkim stopniu chociaż chwytne, ponieważ praca w egzoszkielecie to również poruszanie się o chodziku lub o kulach, co za chwilę Państwu pokażemy. Mogę dokonać pewnych zmian, zmienić sposób chodu, bardziej obciążyć jedną nogę w tej pracy albo ją właśnie wyluzować. I takie spacery z pacjentem uskuteczniamy w CKR-ze dość często. Nie poruszyliśmy jeszcze jednej ważnej kwestii, aspektu mentalnego całej pracy z egzoszkieletem. I tutaj głównie mowa o pacjentach z bardzo poważnymi uszkodzeniami rdzenia kręgowego, których diagnozy nie pozwalają na przyjmowanie pionowych sylwetek, które całe życie spędzają na wózku bądź w pozycji leżącej w łóżku. Egzoszkielet dla tych pacjentów jest niejednokrotnie jedyną możliwością przyjęcia takiej pionowej sylwetki, możliwością wykonania kilku kroków, poruszania się w pionowej sylwetce, co dla naszego układu jest niezmiernie ważne, bo nasz metabolizm wtedy zdecydowanie lepiej sobie radzi i taki pacjent czuje się przede wszystkim dużo lepiej, nie mówiąc już o tym, że może chodzić.